Rafał Trzaskowski spektakularnie strzelił samobuja podczas debaty z Karolem Nawrockim. Rafał Trzaskowski w trakcie debaty domagał się, żeby tezy przez niego stawiane były sprawdzone przez portal Demagog. I okazało się, że kłamał. Po pierwsze, powiedział, że strategia bezpieczeństwa narodowego przygotowana w, w czasach rządu Prawa i Sprawiedliwości nie zawierała odniesień do sztucznej inteligencji, do dronów, do obrony cywilnej. Kłamał. Takie odniesienie i uwzględnienie nowych technologii strategia przewidywała. Powiedział, że rząd Prawa i Sprawiedliwości nie zablokował napływu żywności z Ukrainy. Kłamał. Ministerstwo Gospodarki przygotowało odpowiednie rozporządzenie, dzięki któremu nasza granica była szczelna, przez nią żywność ukraińska do Polski nie napływała. Powiedział, że rząd Tuska doprowadził do tego, że Zielonego Ładu już nie ma. Nieprawda. Zielony Ład jest wciąż jedną z podstawowych strategii Komisji Europejskiej, a sprzeciwia mu się Prawo i Sprawiedliwość i nasi europarlamentarzyści. Panie Rafale, pan co najwyżej może zrobić doktorat na seminarium z kłamstwa u profesora Donalda Tuska, a nie ubiegać się o urząd prezydenta.